List intencyjny w sprawie promocji filmowych walorów Radomia podpisany. Porozumienie zawarte zostało między Urzędem Miasta, Mazovia Warsaw Film Commission oraz organizatorami Kameralnego Lata.
Mogę powiedzieć jedynie tylko to, że to jest miasto kochane i miasto rzeczywiście piękne. Nie tylko piękne w swoim charakterze architektonicznym, bo on jest rzeczywiście bardzo mocno unikalny, począwszy od zabudowy średniowiecznej, czy też lokacji miasta i w konsekwencji jego zmiany, czy też przenoszenia. I bardzo dobrze to widać w sferze urbanistycznej. To jest taka gratka dla tych, którzy interesują się urbanistyką miejską, ale też miasto w moim przekonaniu szczególne z racji bogactwa formy ludzi, którzy w nim mieszkają.
Podczas spotkania zaprezentowano najciekawsze miejsca w Radomiu pod względem plenerów filmowych.
Mocna strona architektury radomskiej, czyli te ulice, które w całości można wykorzystać w film, w filmach nawiązujących do lat wcześniejszych, przedwojennych, nawet dziewiętnastowiecznych, te brukowane ulice i elementy industrialne. To, co jest w bramach, to, co jest jakby w tkance miasta, to są sprawy, na które zwróciliśmy największą uwagę i te miejsca będziemy pokazywać na zewnątrz, będziemy zachęcać producentów, żeby przyjeżdżali tutaj, dokumentowali je i wykorzystywali je w swoich produkcjach filmowych.
Mazovia Warsaw Film Commission, tak zwana Komisja Filmowa, działa w strukturach Mazowieckiego Centrum Kultury i Sztuki w Warszawie i jej zadaniem, podobnie jak innych tego typu organizacji w Polsce i na świecie, jest promocja lokalnych plenerów zdjęciowych, promowanie filmowych walorów regionu i stwarzanie producentom najlepszych warunków do realizacji filmu. Komisja utworzona pod koniec dwa tysiące dwunastego roku działa obok Mazowieckiego Funduszu Filmowego, który wsparł między innymi realizowany na terenie Radomia film W ukryciu Jana Kidawy-Błońskiego.
My po swoich doświadczeniach, które mieliśmy przy realizacji tego przedsięwzięcia, <clears throat> byliśmy urzeczeni klimatem, właściwie życzliwością z każdego miejsca płynącą i akceptacją nas, filmowców, którzy, ludzi, którzy nie zawsze są dla miasta przyjaźni. Jakie będą tego efekty, zobaczymy już szóstego września. To jest dzień premiery.
Radom to drugie co do wielkości miasto na Mazowszu, świetnie skomunikowane z Warszawą, z najważniejszym obecnie centrum polskiej kinematografii.
Po wszystkich moich i to już bodajże pięcioletnich doświadczeniach z Radomiem, jeżeli Amerykanin może przyjechać i stanąć przed Bramą Brandenburską i powiedzieć: jestem Berlińczykiem, to ja jako warszawianka mogę dzisiaj stanąć przed wami i powiedzieć: jestem radomianką. I mam nadzieję, że ta współpraca między tymi dwoma miastami będzie się układała jak najlepiej i nie tylko przy okazji kameralnego lata, ale także w celach stricte e, zawodowych i filmowych będę miała szansę tutaj przyjeżdżać.
Kameralne Lato, Mazovia Warsaw Film Commission, Urząd Miasta oraz inne instytucje filmowe promować będą Radom jako wygodne i atrakcyjne miasto realizacji zdjęć filmowych.
Będziemy przedstawiać we współpracy z różnymi organizacjami Filmowców, Radom producentom, filmowcom, nie tylko w kraju, ponieważ buduje się także Polska Komisja Filmowa, która będzie przedstawiać walory Polski jako takiej na całym świecie.
Urokliwe, historyczne centrum miasta, zabytkowe kościoły, malownicze uliczki, aż dwa stare miasta, ciekawe obiekty przemysłowe i industrialne to niewątpliwe walory filmowego Radomia.